Siema, siema, witam was serdecznie w ekipie Pierzastej Krzycha. Dzisiejszy odcinek będzie odpowiedzią na pytanie, co zrobić, gdy moja kura je jajko. A po pierwsze, moi drodzy, czuć wiosnę. Czuć i słychać. Ptaki śpiewają pełną parą, więc po prostu uśmiech na twarzy jest pełną, pełnym dziękiem w tej chwili. Więc do zobaczenia za chwilę.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Dobra, dobra, pierw sobie powędrujemy trochę po ekipie i tak sobie pogadamy, a później wam coś pokażę. W ogóle, moi drodzy, wiosna idzie to chyba pełną parą, ja tak myślę. Moja kochana biała mamuśka z tamtego roku stwierdziła, że postanowi zacząć znosić jajka. Wcześniej ich nie znosiła, więc mega mi się to podoba, że zaczyna. Eee, w szczególności, że ona ma tendencję do znoszenia dziesięciu i nagle jej się przypomina, że warto być mamą. Więc liczę na ciebie, baby. E, jedyne, co się tu nie podoba, to gęsi. Strasznie e, goni. Gdzie wcześniej kury znosiły tam jajka i nie robiła tego. E, nie goniła mi kur. W tej chwili absolutnie, w szczególności tej oto pani, sami zaraz zobaczycie, się to nie podoba. Nie wiem, o co jej kaman, bo one jeszcze jajek nie znoszą. O, i, o, o, i poszła, poszła, poszła. Nie robi tego zbyt agresywnie, więc nie jest to katastroficzne, ale po prostu za żadne skarby nie pozwala znosić jej jajka. Hugo wie. Yy, ogólnie tak jak Krzysztof uwielbia, mamy odwilż. Tu już kury dzisiaj zostały wypuszczone, ponieważ woda spłynęła w diabły, więc kurki korzystają. Tu nie wspomnę, jest bagno, choć nie jest źle, ale to już gęsie robią, nie to, że kałuże stały. I tam już też praktycznie osuszony cały teren, więc jest luzik. Jeżeli chodzi o wolierę, trochę wody naleciało, ja to wiem. Czekam tylko, jak trochę ziemia odzmarznie, bo niestety nie odmarzła. I się biorę za dosyp około pięciu centymetrów ziemi. Tu jak widzicie, kury są w ogóle, yy, tak jak mówiłem, że będę puszczał na zmianę, tak są puszczane. No bagno jest niezłe. W wolierach na szczęście po jednym dniu zrobiło się totalnie sucho, yy, więc nie narzekam. Yy, dach śnieg przetrwał wszystko. Właśnie muszę jedną... No tylko właśnie dwie woliery, gdzie kompletnie nie dosypałem ziemi, yy, bo nie zrobiłem tego. <laughs> Bo tam kur nie było, że tak powiem, yy, mi się... Oj! Mi się tylko zalało. Yy, ale tu ogólnie jest yy, problem.
O, tu mi trochę naderwało folię. Znaczy właśnie nie... Źle powiedziałem. Nie naderwało. Odczepił wiatr. I dlatego po prostu ta woda... O, płynie jezioro łabędzie. Tu trzeba naciągnąć po prostu jeszcze raz. Ja to zrobię. Myślę, że jutro. O, już jest pycuś glancuś. E, nigdzie więcej nie stoi, tylko w tej. Ale ja i tak tu muszę dolać, bo tam po prostu z tyłu mi cieknie, więc jest pesiek mały. Życie, co nie? Ważne, że tam kur jeszcze nie ma, więc spokojnie mogę sobie to robić. E, w szczególności, że mój urlop został przedłużony do siódmego marca, więc raczej to zrobię. E, tu jak widzicie, no są po wodzie, kaczki się bardzo cieszą. E, nioski nie miały szlabanu, wychodziły na dwór, więc tu luzik, one to mają to w nosie, na szczęście dużo mi nie pownosiły do środka. Dzisiaj też sprzątałem po Orpingtonach srebrnoszyi brzozowych, jak to się mówi, i u kuciaczków. Zaraz sobie przejdziemy w ogóle do nich. E, tu w ogóle hit hitów. Ten kogut go nie sprał drugi kogut, go sprały kury. Dwie kury, które rządzą w tym kurniku i po prostu sprały go na kwaśne jabłko, a jest problem, bo ten kogut zostaje. Yy, nioski, znaczy silki, moi drodzy, niosą się wszystkie pięć. Ino się cieszyć. Więc to jest pięknie. Tu mamy oddział zamknięty, tu <laughs> zrobiłem takie ten, bo ona i tak nie łazi, więc ona se tam siedzi. Yy, tu już posprzątane, ogólnie jutro jeszcze będę robił dezynfekcję i bo tu będę musiał zrobić jeszcze rzędy. Tu maluszki też mają posprzątane. Sioma ziom. Przepiórki przestawione i też przepiórki przeniesione. Tu mamy te młode. Niestety, tak jak myślałem, ja je przyniosłem, ze względu na to, że mi mocno wilgoć wzrosła. Jak to się mówi w tym, w odchowalniku. Dlatego musiałem je przenieść. No i moi drodzy, stała się katastrofa. Kilka przepiórek odpadło. Ja to, powiem tak, o, też się tego trochę spodziewałem, bo zmiana temperatury, ale nie miałem wyjścia, bo albo bym zaryzykował, żeby tu była za duża wilgotność, a otwarcie tego spowodowało, że one i tak by spadły, czy coś. Więc poszły, a mi się zdaje, że to jest też wina, że przepiórki, to zauważyłem zdecydowanie, u nich te odchody, to wszystko to jest w ilości mega. Niby małe ptaszki, wszystko pięknie, ale ilość odchodów jest ogromna. Tu już jest przygotowane, bo będą te z domu przenoszone.
A tu mamy te kurczaczki większe. Też dzisiaj miały sprzątane. Yy, w ogóle pięknie, zobaczcie, to jest miks Orpingtona z Brahmą. Patrzcie, jakie to wysokie, bo tam macie na przykład Brahmę. Koguta Brahmę kuropatwianą. A tu macie miksa, albo czekajcie. Tak, no dwie silunie tradycyjnie i tu Brahmy miniaturowe. Też piękny wynik, bo jest tylko jeden kogucik, reszta kurki. Pięknie, cieszy mnie to bardzo. I tu wszystko żyje, tam nic nie odpadło. Więc Ameryka. Ameryka. Tu przygotowane, kto wie, to wie dla kogo. Jak dobrze słucha filmów. Już może w sobotę się pojawią. Zobaczymy, jak to będzie. Ale tak, yy, dzisiejszy temat. To tylko pójdę. Dzisiejszy temat filmów. O, patrzcie. I goni dalej. Bo o właśnie, bo też jakbyście zauważyli, zostały pościągane plandeki. Yy, ponieważ stwierdziłem, że przynajmniej u nas, nie zapowiadałem przez najbliższe sześć, e, trzy tygodnie żadnych tam mrozów, więc już niech światło dzienne tutaj trafia do kurek. Mm. A po drugie czas najwyższy. Trzeba witać wiosnę. Jak to się mówi. Czy nie? Czy nie witamy wiosny? Tutaj brahmy, jak widzicie, yy, korzystają. Czekam na pierwsze jajka. Myślę, że też się powinny zaraz pojawić. No ale właśnie, dochodzimy do tematu jajek. Dosyć dużo osób pytało mnie się, co zrobić, jak moje kury zaczynają jeść jajka. Yy, jeść jajka, dobrze, albo je tłuc. Bo to są dwie różne metody. E, moi drodzy, po pierwsze jak najszybciej oduczyć, a żeby oduczyć, jest kilka sposobów. I pierwsze trzeba się zastanowić, o co kaman. O, te, te będą się tu teraz lały, bo się widzą. Ale bulion prawdopodobnie... No czekam w sumie, żeby w końcu czubatki wywieźć i pan Kochinek jedzie do nowego domu. E, ale to dlatego, że ktoś go hoduje i jedzie z panem Loczkiem. Więc dobre miejsce. Zaraz tu do tego dojdziemy. Ale kwestia jest taka, że trzeba się zastanowić tak naprawdę, dlaczego nasze kury jedzą te jajka, jakim jest to powodem. Czy po prostu robią to z atrakcji i tylko rozbijają, a nie zjadają, czy po prostu brakuje ich witamin. Dlaczego? Yy, witamin i minerałów, bo to chyba najważniejsze słowo. Yy, kura na pozór nie jest aż taką głupim, nie jest aż tak głupim zwierzęciem, jak się myśli, ponieważ ona sama potrafi wyszukać dla siebie odpowiednią ilość minerałów. Też możemy zauważyć, jeżeli ktoś, no bądźmy szczerzy, yy, kończy żywot naszego drobiu, w żołądku często można znaleźć kamienie. Nie bez powodu, one są im potrzebne po prostu do budowy skorupki. I dlatego warto się zastanowić, skąd się te y, ataki na jajka biorą. Y, takim dosyć u mnie sprawdzonym sposobem na oduczenie kur y, bicia samego jajka, nie to, że je jedzą, tylko biją, jest podkładanie jajek podkładek. Tu mam, ja mam dwie podkładki.
Zakupione to są to dosłownie, moi drodzy, groszowe sprawy. Tylko ważne, żeby nie kupić yy, tych, yy, po prostu z tego one są chyba z wapnia, bo po prostu kury poczułem i zaczą je dziobać i będzie się kruszyć. To są plastikowe jaja, fajna sprawa, naprawdę. U mnie się sprawdziły, oduczyły małpy niektóre. Jest jedna małpa, która robi to nagminnie, ale tylko i wyłącznie w momencie, gdy ja zaczynam zbierać jajka. To, to po prostu jest czarna kretynka. Inaczej tego się nie da nazwać. No ale jednym z sposobów są właśnie plastikowe jajka. Ale przy naturalnym żywieniu warto zwrócić uwagę tak naprawdę, yy, czy nasza dieta kur jest odpowiednia i jest dosyć bogata w minerały. Pamiętajmy, że pasza gotowa większość składników, znaczy praktycznie według standardów powinna zawierać wszystkie składniki odżywcze, ale w wypadku na przykład zbóż i tym podobne, gdy karmimy tylko zbożami, a nie mamy, podkreślam, dużego wybiegu z dostępem do łąki, lasów i tym podobne, czyli tak jak w moim przypadku jest to tylko i wyłącznie już błoto, choć trawa jest dostarczana, ale no po prostu nie będzie tam nigdy jej zasiane. Ważnym elementem jest to, żeby te składniki mineralne dostarczyć. Możemy je dostarczyć po prostu kupując kilka rzeczy, które tak naprawdę nie są drogie, a mogą naszym fajnym kurkom pomóc. Ja, i oczywiście są naturalne, czyli dalej nie zburzą naszego, jakby to powiedzieć, systemu ekologicznego żywienia kur. Ale przejdźmy, o czym mowa. No najważniejsze, moi drodzy, wapń. Yy, wapń. Mamy tu, ja tu mam kupione... A! Dam sobie radę? Nie dam sobie radę sam. Znaczy z jedną ręką. Bo ja to albo rozsypię, albo nie. U mnie oczywiście, jeżeli chodzi o sklep, w którym ja się zaopatrzam, jest to sklep stacjonarny. Takich y, składników. Bartek z ekipą otwierają kurnik. Y, jest dużo, jest bardzo dużo. Y, tu mamy taki... To jest futerkalk, y, czyli oczywiście co? Głównie wapń. Ale oprócz tego mamy tu magnez, fosfor, czyli bardzo istotne elementy dla żywienia naszego drobiu. Głównie właśnie takie rzeczy się poleca dla ludzi, którzy, że tak powiem, hodują kury naturalnie, ale nie mówię, że kury, które są karmione paszem, nie będą miały ich braków. To wygląda tak. Ja specjalnie <laughs> zakupiłem takie małe paczki i mówię dlaczego. Moje kury akurat tą wersję jakby mniej chętnie korzystają, mniej jej jedzą, jakoś im się nie podoba. Ja to zużyję <laughs> oczywiście, ale to jest wersja, którą po prostu mniej chętnie jedzą. Jest to też z domieszką właśnie kredy pastewnej, która jest bardzo dosyć znana i jak najbardziej polecana, oczywiście w wypadku braku wapnia. Ale przejdźmy dalej. Kolejną rzeczą jest kalcjum również, ale już taka forma jakby Lepsza i bardziej, jak ja to mówię, naturalna, bo ona jest z kamieniami, również normalnymi, śmiejmy się, normalnymi kamieniami, ale po prostu małych, małych kamyczkach. I jakby to powiedzieć, tu jeszcze oprócz tego mamy muszle. Tą wersję lubią, nie powiem, że nie, jedzą ją chętnie, ale może to właśnie dlatego, z tego powodu, że jest po prostu naturalna. A tu oczywiście mamy typowe też kalcjum, to jest podobne do tego, tylko ta wersja jest mniej zmielona, są większe kawałki i już są jakby ten wapń jedzą lepiej. Nie wiem w czym to, ale mi się bardziej mówię, chodzi tu prawdopodobnie o to, że e, przypomina bardziej naturę. Ale fajną sprawą i nie wiem jak to wygląda w Polsce, ale wiem, że po, jak w sumie u mnie to nie jest drogie, to podejrzewam, że u was też nie. E, mówimy tu o muszlach. Muszlach. Ja tu mam e, typowe muszle, e, suszone, jakby rozdrobnione. I powiem wam tak, kury to kochają. Kochają, naprawdę zjadają, moje przynajmniej zjadają to bardzo chętnie. Jest to fajny dodatkowy składnik właśnie, który wzbogaci dietę naszych kur, czyli jakby doprowadzi do tego, że ilość tego wapnia będzie odpowiednio spożyta. No i oczywiście fajne do budowy jajek. Pamiętajmy, no kury muszą trochę poświęcić, żeby te jajka wybudować, zbudować i nam dać. Ale niedawno sprawdziłem, trafiłem na niemieckiej grupie na taką właśnie rzecz. Wprowadzenie do diety drobiu, takie kostki są dla gołębi? Dla gołębi. Takie coś. To są kostki minera... O, mineralne. Y, takie, taka kosteczka. I wiecie co? Powiem wam tak, ja tu dokładnie... I tu, o, że tak było, jest po polsku. Nawet jest napisane właśnie, że e, jest dopuszczalna do drobiu. Więc tak jak człowiek po prostu korzystał e, ze względu na to, że sprawdza mi się to, mega sprawdza. I tu mamy podstawowe składniki chemiczne, czyli wapno, fosfor i sód. Coś, co jest dla naszego drobiu istotne. Ale mówię, podkreślaj mi, jeżeli nie mamy z tym problemu, możemy dać naszym kurom, a wyjaśnię, dlaczego tak naprawdę możemy dać, ale yy, one mi tu będą teraz yy, przeszkadzać. Mega mi będą przeszkadzać. A tu mamy czerwone kostki dla gołębi. Ci, co mają gołębie, na pewno to znają. Yy, tu mamy dodatkowo jod yy, i inne minerały też polecane. I tak jak... E! Halo, halo, halo! Przepraszam bardzo, tak? Ktoś tu inny mówi w tym momencie.
I tu te kostki są czerwone ze względu właśnie na dodatek jodu i tym podobne i są mniejszej ilości. Ja sobie wykorzystam je w wolierach. I powiem wam tak, ta kostka u mnie stała jeden dzień. Jeden tydzień. Bardzo szybko stwierdziły, że jest jadalna, jest smaczna i może można ją jeść. Yy, Ale one się durne pieją mi tutaj. Yy, Więc yy, takie formy po prostu wrzucam do kurnika i jedzą bardzo chętnie. Ale ostatnio nowość, którą zakupiłem, nie dosyć, że pachnie genialnie. Ci, co są na grupie na Facebooku, yy, wiedzą. Jest to z firmy dosyć znanej w Niemczech. Ostatnio na, zresztą na live'ie rozmawialiśmy na ten temat. Yy, to jest ta firma. Yy, tu też one nie, nie pozwolą mi dzisiaj poprowadzić odcinka. Absolutnie nie. Wiecie co? Ja se przejdę do niosek. Może się zamkną, bo to ja im przeszkadzam może. Ja sobie ten kamień tutaj wywalę. Bo po prostu ta kostka leci do niosek. O. Dzień dobry. Mogę u was poprowadzić rozmowę, czy nie za bardzo też będziecie się darły? No, jest spokój, cisza, bo aż po prostu uszy bolały. Yy, I tak, ja im tą kochę tutaj dam. One sobie spokojnie z nią poradzą i bardzo szybko zjedzą. Ale, ale tak, tu mamy właśnie yy, tą mieszankę minerałów. Tu też jest z muszlami i tym podobne. Zaraz wam dokładnie przeczytam, co w niej się znajduje. Yy, pozdrawiam cię, Grzesiek. To informacja dla ciebie. Yy, tu mamy tak, oczywiście muszle i ostrygi, wapień, kwarc, czerwony kamień, kukurydzę. To jest yy, kwestia po prostu, żeby kury się bardziej tym interesowały. Yy, oraz pszenicę, yy, tlenek magnezu, magnezu, chlorek sodu i węgiel drzewny. Bardzo fajny skład. I powiem wam tak. <clears throat> Za głupotę było trzeba płacić. I ostatnio zapomniałem tego wiaderka zabrać moim kurom. Niestety prawie pół wiaderka mi zjadły. Ja im tutaj sypnę. I właśnie ja im sobie tutaj sypnę to wszystko. A te też chętne. Chcesz? No trochę damy im też. Dobra, nie będziemy aż tacy egoistyczni.
Tu se damy w kąt. Damy to do państwa Orpingtonów. Są zainteresowane, bo coś tutaj... Aha, i są z dodatkiem olejku anyżowego, co moi drodzy, ja ogólnie samego smaku anyżu nie lubię, ale olejek pachnie idealnie. Zobaczycie, kury oczywiście ciekawskie o co kamen, zaraz sobie będą zaczęły, o, już wcinamy co się da. Wcinajcie, wcinajcie, bo dosyć dużo jajek nosicie, yy, więc jest to dosyć istotne, żebyście teraz jak najwięcej tego jadły. Yy, I tak. Dlaczego śmiało postawiłem taki cały pojemnik, żeby... Ha! I skończyła się pamięć. <laughs> Haha! No dobra, ale przejdźmy dalej. Dlaczego tak śmiało sobie postawiłem taki pojemnik? Bo kury będą sobie same dobierały, jakby to powiedzieć, ile tego potrzebują. Wiadomo, przy ilości takiej jak tam jest, tam jest około pięćdziesięciu kur, no trochę tego zejdzie. W szczególności, że jest teraz błoto, więc kury też, moi drodzy, nie ryją aż tyle, co możecie śmiało zau- zauważyć na przykład latem. Ja tu dwie kostki wrzucę brahmom. Latem, że na przykład latem ilość takich dodatkowych minerałów będzie schodziła mniej, ponieważ kury będą z chęcią korzystały z rycia w ziemi i takie właśnie sobie składniki znajdą. Więc w okresie zimowym taka suplementacja jest bardzo dobra, bardzo ważna i istotna. I sami możecie zauważyć z czasem, że ptaki po prostu przestaną wtrążolać jaja i nam je niszczyć tak naprawdę. No i tu kolejnym błędem, który możemy sami popełnić, oczywiście naturalnym sposobem również, jakby, jakby to się mówi, dostarczenia wapnia i innych składników mineralnych jest podawanie skorupek. Tylko najważniejsze, potłuczonych, nie skorupek w całości. Skorupki w całości to jest jakby kolejny wyrok, gdzie kury po prostu zaczną się interesować całymi jajkami i będą śmiało go spożywać. A o to nam chodzi, żeby jednak do takiego czegoś nie dochodziło. Ja chciałem zobaczyć, czy... Tak, moje kurki już się zainteresowały tym właśnie, jak to się mówi, dodatkowym składnikiem odżywczym. Te dwa małe opakowania sobie zostawię, mi się nie przydadzą osobiście, ponieważ mam te witaminy i z tamtych korzystam, ale może coś będzie. Ale tak kontynuując, jak widzicie, one tam próbują coś sobie ryć. Eee, konsumować. Ja sobie dzisiaj dostały akurat wszystkie ozdobne, dostały tamte w wolierach dostały tej kolorowej mieszanki, więc im nie będę już zanosił. A tu po prostu brachą sobie rzucę, niech sobie mają. Eee, dlatego jeżeli... O, chyba jajeczko idzie. Albo coś kombinuję. Eee, więc podaj, jak podajemy skorupki, podawaj, podawajmy je w takiej jakby e, rozmiarze, żeby nasze kury się nie skapły, że to jest jajko, ponieważ naprawdę bardzo szybko wtedy dochodzi do nauki tuczenia jajek. A tego raczej chyba chcemy uniknąć, prawda? Bo to jest każda strata, każde jajko to strata, w szczególności jeżeli mówimy tu o jajkach konsumpcyjnych. Jak mamy pięć kurek i tak naprawdę chcemy wiejskiej jajecznicy, czy też na przykład mamy kury hodowlane pod rasy, wtedy no oczywiście każde jajko się liczy. E, więc tak, jeżeli film Wam się podoba, daj, podobał, dajcie hashtag, ogólnie hashtag dzisiejszego filmu to wapno, e, dajcie hashtag e, wapno, łapka do góry i zapraszam oczywiście do subskrypcji. Myślę, że to jest dosyć istotny temat i bardzo często spotykany w kurnikach, dlatego mówię, jeżeli posiadacie, e, karmicie kury naturalnie, bez dodatku paszy, przede wszystkim, podkreślam, bo mówię, że tak jak mówiłem, kury, które są na paszy, też mogą mieć braki witamin, takich minerałów, w szczególności w okresie zimowym, kiedy nie mogą sobie pozwolić na grzebanie takiej w tej ziemi. Latem to jest oczywiście, tak jak mówiłem, inna sprawa, ale w okresie zimowym jednak one potrzebują tego. No i ważne jest, żeby takie elementy dostarczać. A jest, tak jak mówiłem, są na to naturalne sposoby, więc warto po prostu, jakby to powiedzieć, korzystać. Dajcie znać, czy wy mieliście problem z jajkami, jak sobie poradziliście, czy stosujecie minerały w żywieniu waszego drobiu, więc drugi hashtag to jest tak lub nie, czyli czy stosujecie właśnie takie minerały typu jak właśnie muszla, czy też e, e, kredę pastewną, e, czy też również różne mieszanki e, kamieni tak naprawdę, bo taka jest prawda. E, czekam na wasze odpowiedzi. Ja wam życzę miłego dnia, wieczoru przy pięknym, pięknym słońcu. Mam nadzieję, że deszcz mnie nie spotka i moich kurek. I niech ziemia schnie i wchłania to wszystko w wodę. Pozdrawiam was serdecznie. A, dajcie znać, czy u was śnieg jest, czy go nie ma, bo wiem, że Polska się podzieliła na pół. Więc przynajmniej nie będę wiedział, z której połowy pochodzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się.